Witam w kolejnym filmie na tym kanale. Dzisiaj w recenzji Jurassic World Teoria Chaosu, czyli bardzo dobrego serialu, który już mogę na samym początku powiedzieć, warto obejrzeć, jest naprawdę genialny. Ale dzisiaj będę chciał opowiedzieć trochę więcej o tym, co jest w nim takiego genialnego, co dokładnie mi się w nim podobało. Dlatego ostrzegam przed spoilerami i myślę, że możemy przechodzić do właściwej części materiału bez zbędnego przedłużania. A więc zacznijmy może od tego, o czym tak właściwie jest ten serial, czyli od dinozaurów. Modele przedstawione w tym serialu są bardzo dobre. Widać w nich dużo detali. Ogólnie całość prezentuje się dobrze. Szczególnie u tych, niestety nie jestem w stanie wypowiedzieć nazwy tych dinozaurów, ale tych, które miały mały grzebień na plecach, to ich model był rzeczywiście bardzo dobry. Było widać dużo detali, różnych tam łusek, kropek, no może nie kropek, ale wyrostków takich okrągłych na ich paszczach. Ogólnie bardzo dobre modele. Oczywiście nie tak dobre jak w filmach, ale jak na serial naprawdę bardzo dobre. Z wszystkich dinozaurów na szczególną uwagę zasługują atrociraptory, dlatego że w tym serialu ich wątek został mocno rozszerzony i ulepszony, ponieważ zobaczyliśmy ich właścicielkę jakby, Tresera, która jest zombiako podobnym w ogóle niby człowiekiem, ale nie, ona nie wygląda jak człowiek, absolutnie, wygląda jak zombie. I to właśnie dobrze, bo nadaje to tej postaci takiego specyficznego klimatu, wyróżnia się ona na tle innych postaci i innych antagonistów. I ma ten swój taki klimat, czuć od niej ten klimat grozy, że wychodzi zombiak, który porusza głową tylko po liniach prostych, wyciąga po prostu gwizdek i nagle armia dinozaurów, no to znaczy armia, no tylko trzy. Swoją drogą, ciekawe, co się stało z czwartym Atrociraptorem, bo jeśli dobrze pamiętam, były cztery, a w serialu mamy tylko trzy. Być może on dopiero się pojawi, albo nie wiem, może był ranny w trakcie tego serialu. Bo pod koniec, w ostatnim odcinku w końcu widzieliśmy, że ta właścicielka Atrociraptorów jest w stanie się wycofać, jeśli widzi, że jej dinozaury są ranne. Zresztą też jest bardzo dobrym zabiegiem, bo ona niby jest przerażająca, jest tym zombiakiem, ale nie jest też bezduszna, ma jakby szacunek dla swoich zwierząt i też o nie jakoś dba. Same Atrociraptory dobrze spełniają się w swojej roli tych właśnie tropicieli, którzy mają po prostu eliminować ludzi tak, żeby wyglądało to na wypadek. Miały jakieś tam swoje umiejętności, kamuflaż i no ogólnie wyostrzone zmysły, nie? Tak jak to raptory powinny mieć. Nie są może jakoś specjalnie przerażające, ale dobrze spełniają się w swojej roli.
I w przeciwieństwie do tego, co ukazano nam w Dominion, tutaj to są rzeczywiście zwierzęta, a nie potwory. Tak jak przed Dominion, jeśli pamiętacie, dawno temu nagrywałem ten film i obawiałem się, że Atrociraptory będą takie mech, to po Dominion przeprosiłem za to, bo Atrociraptory były spoko, a w tym serialu są jeszcze bardziej spoko, bo naprawili nawet to, że to już nie są potwory takie, tylko zwierzęta po prostu. One wykonują te rozkazy, ale też no one nie zabijają dlatego, żeby zabijać, ale dlatego, że są lojalne dla swojej właścicielki. Ale też ona właśnie też jest w jakiś sposób lojalna, ma też szacunek do nich i rzeczywiście umie się wycofać, kiedy widzi, że one są ranne. Że to buduje też fajną taką właśnie relację dinozaur-człowiek, ale nie sprawia też, że czujemy do nich jakiekolwiek współczucie czy coś w tym stylu, bo dalej oni chcą zabić głównych bohaterów, ale po prostu widać, że to są właśnie bardziej zwierzęta niż takie po prostu bezmyślne potwory i dobrze spełniają się w swojej roli. Jeśli chodzi ogólnie o fabułę serialu, to jest bardzo dobra, ciekawa. Wiele wątków tu jest naprawdę, ostatecznie one wszystkie łączą się w jedno. Może nie wszystko zostaje bardzo jasno wyjaśnione. Jest tutaj po prostu bardzo dużo wątków, które potem na końcu ze sobą się wszystkie mieszają w jedną wspólną całość. Może nie do końca jasną, no bo jednak trochę tego było i myślę, że jest tutaj miejsce na stworzenie kilku teorii, jeżeli trochę bardziej by się skupić w trakcie oglądania. Ale ogólnie fabuła jest bardzo ciekawa, ma bardzo wiele wątków, tak jak mówię właśnie cały czas, i wbija w fotel. Jest też znacznie bardziej dojrzała i poważna. Ma bardziej mroczny klimat niż serial i bardziej poważny. W sumie to można nawet powiedzieć, że jest lekko detektywistyczny, bo przez cały serial próbujemy zrozumieć, co Brooklyn chciała zrobić tamtej nocy, dlaczego ona tam była, kiedy był ten allozaur, kiedy wypuścili allozaura. Próbujemy się domyślić, kto wypuścił allozaura, dlaczego ona tam była i ta cała zagadka powoli zaczyna się układać. Ostatecznie nie dostajemy jasnej odpowiedzi, nie wiemy, po co dokładnie tam była, ale dostajemy coraz więcej wskazówek i być może w drugim sezonie ostatecznie się tego dowiemy, ale jest to bardzo fajny klimat właśnie takiej tajemnicy, zagadki do rozszyfrowania, taki wręcz lekko detektywistyczny. No i oczywiście znacznie bardziej mroczny i poważny klimat też jest utrzymany w tej fabule. I najlepsza część tego serialu, czyli postacie.
Postacie są napisane znacznie lepiej i znacznie bardziej rozbudowanie niż w serialu. W serialu już było dobrze, ale tutaj wprowadzili znacznie więcej głębi do relacji między postaciami i ich historii. Każda postać została rozwinięta, dodano nowe wątki jej historii i jest poprowadzona w sposób bardziej dojrzały, ma bardziej normalne problemy, bardziej życiowe. Chociaż zresztą można się było tego domyślić w sumie, czemu oczekiwaliśmy życiowych problemów na wyspie pełnej dinozaurów. Tutaj już rzeczywiście przez jakiś czas mieli normalne życie, więc mogli wprowadzić więcej tych życiowych problemów. A i tak mówię, wątki są poprowadzone bardziej dojrzale, rozwój postaci jest większy, bardziej się rozwinęły właśnie też w bardziej dojrzały sposób i przede wszystkim wprowadzono konflikty między postaciami, co dodaje więcej dynamiki tej fabule i relacjom między nimi. Przez cały serial poznajemy nie tylko historię tego, jak powoli odkrywają kolejne tajemnice Brooklyn, ale też starają się jakoś pogodzić po tych wielu latach rozłąki i kłótni, bo tak Kenji na przykład w ogóle nie chciał rozmawiać z Dariusem na początku tego serialu, ale potem znowu się pogodzili i wszystko się w sumie wyjaśniło. To też dodaje więcej dynamiki, więcej realizmu i powagi temu serialowi. To, co szczególnie chciałem pochwalić, to relacja Jasminy z Sami, ponieważ w ostatnim sezonie Obozu Kredowego, kiedy wprowadzili ten ich związek, byłem nastawiony dość sceptycznie, bo pojawił się on praktycznie znikąd i w sumie tylko po to, żeby po prostu twórcy mogli sobie odhaczyć wprowadzenie wątku LGBT, bo wiadomo, w obecnej popkulturze jest to bardzo częsty motyw i on praktycznie musi się pojawić, żeby produkcja nie została skancelowana na Twitterze czy coś. Dlatego go wprowadzili tak trochę bez sensu, trochę na siłę. On tam był, bo był, tylko po to właśnie, żeby go sobie odhaczyć. Ale tutaj w tym serialu coś z nim zrobili, rozbudowali go. To już nie jest taki wątek po prostu wciśnięty na siłę, ale rzeczywiście coś ważnego dla fabuły i dla relacji tych postaci, co rzeczywiście jest ważną częścią tego serialu i jest ciekawym motywem, ciekawą historią. Także to tutaj bardzo mi się podobało, że zrobili z tego rzeczywiście jakiś dobry wątek, dobrą relację, a nie tylko na siłę wepchniętą parę LGBT, żeby sobie to móc tam odznaczyć, że było po prostu. Tutaj rzeczywiście to rozbudowali i dobrze, że to zrobili.
Bo teraz to przynajmniej ma już jakiś sens i znaczenie dla fabuły. I jeszcze jedna rzecz, którą będę chciał tu omówić. Jeśli weszliście w to mimo nieoglądania serialu i mimo mojego ostrzeżenia na początku filmu o spoilerach, to ostrzegam jeszcze raz, bo jest to największy spoiler w serialu, chociaż w sumie można się było tego domyślić. Ale Brooklyn ostatecznie przeżyła. Okazało się, że Allozaur zjadł tylko jej rękę. I nie wiem do końca, co o tym myśleć, bo w sumie to było chyba oczywiste. Od początku oglądania serialu wiedziałem, że to się tak skończy i byłbym rzeczywiście zaskoczony, gdyby twórcy mieli psychę ją zabić rzeczywiście i usunąć tą postać, nie patyczkować się. Po części też dlatego, że gdzieś tam na YouTubie znalazłem film, czy Brooklyn jednak żyje, ale w sumie w tytule był znak zapytania, więc nie miałem pewności, ale jednak no, byłem niemal pewien, że rzeczywiście się okaże na końcu, że ona jednak żyje i miałem rację. I pytanie, czy to dobrze, czy to źle? Chyba ani dobrze, ani źle. Tak nie jestem do końca w stanie określić, co o tym myślę. Z jednej strony dobrze, no bo będą mogli dalej rozwijać tą postać, tak, no i też nie wchodzi aż tak smutnego zakończenia, jednak jest jakaś nadzieja na te przyszłe sezony. Ale z drugiej strony, no twórcy nie mają psychy po prostu zabić jednej z głównych postaci, a to by było coś, co rzeczywiście by mnie zaskoczyło. Nie mówię, że to źle, że ona jednak przeżyła, no bo wiadomo, nikomu śmierci nie życzę, ale nie wiem tak do końca, co o tym myśleć. Czy to dobrze, że jednak przeżyła i mamy potencjalnie rozwijanie jej postaci dalej w kolejnych sezonach, czy jednak lepiej by było może, gdyby umarła i wprowadziłoby to nieco więcej dramatyzmu do serialu i bardziej mnie zaskoczyło. Mówię, to, że przeżyła, to ja byłem niemal pewien od pierwszego odcinka, że tak to się skończy. Mimo że ten serial ma bardziej mroczny klimat, to nie aż tak. No i właśnie tutaj nie jestem tak do końca pewien, co o tym myślę, czy to dobrze, czy źle, że jednak przeżyła. Chyba dobrze, ale no bardziej byłem zaskoczony, gdyby rzeczywiście się okazało, że umarła i potem będą musieli szukać rzeczywiście tych jej wszystkich tajemnic bez jej pomocy, bez możliwości tego, że ona im wszystko wyjaśni. Także to było chyba wszystko w tej trochę krótkiej, bardziej improwizowanej w sumie recenzji. Dinozaury spełniały się dobrze w swojej roli, zostały fajnie przedstawione jako zwierzęta, miały ładne modele, postacie są genialnie napisane, fabuła ciekawa, dynamiczna, mroczna, nieco detektywistyczna. I ogólnie jak najbardziej polecam ten serial, jest genialny. Coś, co po prostu jako fan Jurassic World trzeba obejrzeć.
Tymczasem już dziękuję za odsłuchanie tego materiału i widzimy się ponownie kiedyś. Do widzenia.